Witam serdecznie. Dziś bierzemy na warsztat kierunek studiów Elektronika i telekomunikacja. Mamy materiały z Politechniki Białostockiej, oficjalny opis, ale też ciekawy wywiad z wykładowcami.
Dzień dobry.
Chcemy zrozumieć, no o co w tym naprawdę chodzi, jakie umiejętności się zdobywa i co potem można z tym zrobić zawodowo. No to co? Zaczynamy!
Tak jest. Zobaczmy, dlaczego ci specjaliści są, jak sami mówią, tak bardzo poszukiwani.
Dobrze, to od początku. Czym właściwie jest ta elektronika i telekomunikacja? Bo to brzmi tak, szeroko.
Jest wszędzie, prawda? Smartfony, komputery, konsole, samochody.
Dokładnie, wszędzie.
Wykładowcy w tym wywiadzie podkreślają, że to kierunek dla ludzi z pasją, że można hobby zamienić w całkiem nieźle płatną pracę. Ale czy to jest tylko, wiesz, lutownica i naprawianie starych radiek? Bo taki stereotyp chyba pokutuje. No właśnie nie, absolutnie nie. I to jest, myślę, kluczowy wniosek z tych materiałów. Elektronika to nie jest, jak to ktoś ujął, informatyka ze śrubokrętem. Tutaj się tworzy ten fizyczny mózg technologii.
Aha. Projektuje się urządzenia, produkuje, uruchamia. Informatyka to bardziej oprogramowanie, te myśli maszyny, a elektronika to jej zmysły, jej ciało, czyli hardware.
Rozumiem. Tak. I ponieważ mamy coraz więcej tego sprzętu dookoła, no to potrzeba ludzi, którzy umieją go zaprojektować, ale też utrzymać przy życiu.
Okej, a jakie konkretnie umiejętności? Co tam się dzieje na tych studiach? Bo materiały wskazują, że idzie to w stronę nowoczesnych rzeczy. Elektronika cyfrowa, programowanie mikroprocesorów.
Tak, aplikacje mobilne, desktopowe, no i oczywiście internet rzeczy, IoT.
Właśnie, IoT. To ważne rozróżnienie. Mówią, że elektronicy pracują ze sprzętem, ożywiają go. Potrzebna jest, wiadomo, jakaś baza z matmy i fizyki.
Podstawa musi być.
Mhm. Ale nacisk jest podobno na praktykę, na zastosowania.
I co ciekawe, bardzo ceni się interdyscyplinarność. Program łączy elektronikę z automatyką, robotyką, telekomunikacją, informatyką. Wiesz, taki miks.
Telekomunikacja, czyli sieci.
Tak, projektowanie sieci, przewodowych, bezprzewodowych, bezpieczeństwo transmisji danych, to też ważne. I jest też ten ciekawy wątek światłowodów.
O, właśnie.
Politechnika Białostocka ma, jak mówią, unikalne laboratorium, gdzie sami te włókna światłowodowe wytwarzają. To naprawdę daje studentom taki, wiesz, wgląd od kuchni. Rzadka sprawa.
Mhm, czyli praktycznie od zera mogą zobaczyć, jak to powstaje.
Dokładnie.
Sporo tego. Elektronika, automatyka, telekomunikacja, informatyka. Czy to nie jest trochę ryzykowne? Że wiedza będzie taka, Powierzchowna? Jak oni zapewniają specjalizację?
To dobre pytanie. Wygląda na to, że kluczem jest solidna podstawa przez pierwsze 3 semestry, a potem, jak czytamy, jest wybór specjalności.
Jakie?
Wymieniono 3. Teleinformatyka i technologie internetu rzeczy, potem elektronika i automatyka i jeszcze optoelektronika.
Optoelektronika. Co to takiego?
To technologie związane ze światłem, wiesz, światłowody właśnie, lasery, czujniki optyczne. To rewolucjonuje komunikację, medycynę. A ta pierwsza specjalność, teleinformatyka, ona przygotowuje między innymi do roli inżyniera danych, big data, analiza danych, na przykład medycznych.
Tak. Czyli bardzo na czasie. A niezależnie od ścieżki, jakieś wspólne elementy?
Programowanie to jest chyba wszechobecne. Od takiego niskopoziomowego, wiesz, mikroprocesory, mikrokontrolery, po systemy przetwarzania sygnałów. Opis kierunku mówi wprost. Absolwent potrafi zaprojektować i zaimplementować funkcjonalności urządzeń.
No dobrze. Teoria, technologie brzmi ciekawie. A praktyka? Bo mówiliśmy, że jest na nią nacisk. Jak to wygląda w realu?
Wygląda na to, że jest jej dużo. Laboratoria, samodzielne budowanie urządzeń, projekty w kołach naukowych. W tym wywiadzie padł przykład koła w sieci rzeczy.
Co oni tam robili?
Na przykład sieć sensorów do monitorowania powietrza. Albo projekt Inteligentna Pasieka.
O, ciekawe.
Takie praktyczne zastosowania IoT. No i do tego dochodzą obowiązkowe praktyki w firmach.
I co, łatwo je znaleźć?
Podobno tak. I tu jest ten ważny punkt, który podkreślają wykładowcy. Te praktyki często, naprawdę często, kończą się ofertą pracy. Użyli nawet takiego mocnego zdania.
Jakiego?
To nie nasi absolwenci szukają pracy, to praca szuka naszych absolwentów.
Mocne słowa. Czyli perspektywy są dobre.
Dostawców internetu nawet w bankowości czy administracji. Wszędzie tam, gdzie jest zaawansowana elektronika.
I wspomniano też o certyfikacie EUR-ACE. Co to właściwie jest? Co to daje?
To jest taki europejski znak jakości dla kierunków inżynierskich. W praktyce oznacza, że dyplom jest rozpoznawany i ceniony w całej Europie.
Aha, czyli łatwiej o pracę za granicą?
Tak, ułatwia międzynarodową karierę, potwierdza, że poziom kształcenia jest zgodny z europejskimi standardami. I podobno absolwenci faktycznie dobrze sobie radzą, nie tylko w regionie czy w Polsce, ale i globalnie.
Dobrze, podsumujmy. Mamy więc kierunek, który, wydaje się, łączy solidną teorię z naprawdę intensywną praktyką. Tworzy specjalistów, którzy są absolutnie kluczowi dla działania naszego cyfrowego świata. Klarowne.
Co prowadzi mnie do takiego może trochę prowokacyjnego pytania na koniec.
Słucham?
Skoro widzimy, jak głęboko elektronika i telekomunikacja wchodzą w medycynę, przemysł, rozrywkę, W nasze domy, to zastanówmy się, jaka dziedzina życia, która dzisiaj wydaje się jeszcze, no powiedzmy, stosunkowo niezależna od tych technologii, może w najbliższej przyszłości stać się kompletnie od nich zależna. Gdzie czeka nas kolejny taki wielki przełom, który będzie wymagał właśnie tych inżynierów?